Był osiemnastego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku. Na plaży leży człowiek, który jest ciężko chory. Znajdują go, zanoszą do szpitala i tam niedługo potem umiera. Był to Michelangelo Merisi da Caravaggio. Słynny malarz, słynny już wówczas, którego sztuka przekształci oblicze twórczości artystycznej. Miał trzydzieści siedem lat. Gdy umierał, napisano o nim tuż po śmierci te oto słowa. Bez ludzkiej pomocy zmarł marnie, tak samo marnie jak żył. Popatrzmy na jego ostatnie obrazy. Oto między innymi głowa Goliata w ręku Dawida. Tylko że ten Goliat to jest autoportret. Kim był malarz, który przedstawił siebie w tak dramatycznych okolicznościach na krótko przed śmiercią? Wielki malarz, wielka sztuka. Do dziś, gdy jakakolwiek wystawa odbywa się gdziekolwiek na świecie, tysiące, setki tysięcy ludzi przychodzą go oglądać, bo w swoją sztukę włożył całą maestrię i głębię przeżyć, niekiedy bardzo dramatycznych. Kim był, gdzie się urodził i jak wyglądała jego droga artystyczna? Caravaggio to niewielkie miasteczko gdzieś pomiędzy Mediolanem i Bergamo. Być może urodził się w Mediolanie, być może właśnie w tym Caravaggio, ale w każdym razie przyjął właśnie imię miejsca, którego pochodził jego ojciec. Jego ojciec i jego dziad skończyli swoje życie w bardzo smutny sposób. Byli więzieni, niektórzy z nich, przynajmniej także zapewne wiemy z całą pewnością to o ojcu, mógł nawet zostać skazany na śmierć. A więc pochodził z awanturniczej rodziny. Mało wiemy o jego studiach, choć wiemy, że pobierał nauki malarstwa u niejakiego Paterzano. Niedługo potem, w wieku dwudziestu jeden lat, a więc na początku lat dziewięćdziesiątych, dociera do Rzymu z bagażem przeżyć być może tragicznych, ponieważ domyślamy się, że uciekał z Mediolanu po prostu być może ścigany przez jakieś straże miejskie. I oto zaczyna się jego pobyt w Rzymie. Pierwsze obrazy, które znamy, takie jak choćby między innymi Bachus z kielichem wina, czy jak Szulerzy, czy jak wreszcie Narcyz, czy jak chłopiec z koszem owoców, czy wreszcie ten wspaniały kosz z owocami, one nam wszystkie uświadamiają, że już wtedy był wybitnym, znakomitym malarzem, który wyróżniał się spośród wszystkich tych, którzy byli epigonami manieryzmu. Tworzył sztukę jedyną w swoim rodzaju, sztukę pełną prawdy życiowej, a jednocześnie taką, w której mrok i światło walczyły ze sobą. Ale prawdziwa chwała zostanie nadana jego twórczości wtedy, kiedy Ludzie przyjdą podziwiać obrazy Caravaggia w kaplicy w San Luigi dei Francesi. Wspaniały, wielki francuski kościół nacji francuskiej w Rzymie, niedaleko Piazza Navona, zawiera kaplicę. Kaplicę, którą zdobią trzy wielkie płótna. Na wprost święty Mateusz, po prawej stronie jego dekapitacja, jego męczeństwo, a po lewej stronie widzimy jego powołanie przez Chrystusa. Dlaczego te obrazy tak poruszają? Dlaczego przyciągają tłumy? Dlaczego ludzie mijają setki dzieł sztuki zgromadzonych w tym kościele, a przychodzą właśnie do kaplicy, która właśnie nosi jego imię, którą ufundował pewien francuski kardynał dla właśnie swojego narodowego kościoła. Popatrzmy na świętego Mateusza. Poza niezwykła. Nikt tak nie przedstawiał do tej pory apostołów. Starzec, który położył jedną nogę na taborecie i patrzy tak bezradnie w kierunku nieba, z którego wychyla się anioł. Anioł, który po prostu mu mówi, co ma napisać. Oto spływa Słowo Boże poprzez tego starca zmęczonego życiem. Ale zanim ten starzec zmęczony życiem e, spisze swoje dzieła, musiał być, swoje dzieło, swoją Ewangelię, musiał być powołany właśnie do kręgu tych wybranych. Scena jedyna w swoim rodzaju. Rozgrywa się w karczmie. W karczmie takiej, jaką znał Caravaggio około roku tysiąc sześćset w Rzymie. Ludzie ubrani tak, jak ubierali się ci, którzy przychodzili do karczmy, ale my widzimy celnika. Oto Mateusz. Który z nich jest tą osobą, na którą wskazuje Chrystus? Oto widzimy mężczyznę brodatego i wszyscy uważają zwykle, że to jest właśnie Mateusz, przyszły ewangelista. Ale kto wie, czy to nie ten, na którego światło dopiero zaczyna spływać, liczący pieniądze, czy to nie jest ten, którego światło boskie naprawdę za chwilę owładnie i czy to nie jest ten przyszły ewangelista? Trudno odpowiedzieć. Ale może najciekawsze w tym wszystkim jest to, że światło, mrok ze sobą tak współgrają harmonijnie. Oto twarz Chrystusa i jego wyciągnięta ręka robią niesłychane wrażenie. Wrażenie, które transfiguruje człowieka przeklętego. Przypomnijmy, że celnik, a Mateusz był celnikiem, czyli człowiekiem, który zbierał podatki dla Rzymian, po prostu w tym momencie zostaje nobilitowany, zostaje apostołem, zostaje namaszczony na tego, który spisze jedną z najważniejszych Ewangelii. Popatrzmy na tą rękę Chrystusa.
To jest tak samo wyciągnięta ręka, jak ręka Adama w stworzeniu Adama w Kaplicy Sykstyńskiej. Michelangelo da Caravaggio, Michelangelo, czyli Michał Anioł, urodził się dwudziestego dziewiątego września, a więc w dniu Archanioła Michała, ale w jakim sensie, tworząc swoją wielką sztukę, sięgał cały czas po wzory ze sztuki Michała Anioła. Tak, oto jest nie ręka Boga Ojca ze stworzenia Adama, tylko właśnie ręka samego Adama, cudownie wyciągnięta. Scena naprzeciwko, scena ukazująca męczeństwo świętego Mateusza, przyszłego ewangelistę, czy już wtedy ewangelistę, bo przecież spisał to teraz, kończy swój żywot, swoją misję na ziemi. Widzimy scenę absolutnie okrutną, taką scenę, którą mógł namalować tylko ktoś, kto tak naprawdę znał smak krwi, kto wiedział, na czym polega zabójstwo, bo Caravaggio był ścigany, sam za chwilę stanie do pojedynku i zabije człowieka, wprawdzie w obronie własnej, ale ktoś straci przez niego życie. Jest świadkiem egzekucji przy zamku Świętego Anioła, kiedy to jest dekapitowana rodzina Cencich. Tryskająca krew, okrucieństwo, które było właściwe tamtym czasom, jest obecne w jego sztuce. A więc święty Mateusz to wspaniałe powołanie i ta tragiczna śmierć, która jest śmiercią człowieka maltretowanego przez mocarza. Ten mocarz ma układ nóg taki, jak w jednej ze scen znowu w Kaplicy Sykstyńskiej. Ta cielesność postaci Caravaggia jest właśnie cielesnością postaci Michała Anioła, ale w tym wszystkim, w tej właśnie walce cienia ze światłem, wychyla się zza ramion jednego z ludzi sam Caravaggio. Jest świadkiem tego tragicznego wydarzenia. Obraz porusza okrucieństwem, ale jednocześnie emanuje z niego spokój męczennika, który wie o swojej misji, który się z tym godzi i Caravaggio jako świadek. A więc patrząc na kolejny wpływ tej cielesności sztuki Michała Anioła na Michelangelo da Caravaggio, widzimy, że twórczo przekształcał dzieła wielkiego mistrza w oblicze własnej sztuki. Zresztą takich przykładów jest dużo, dużo więcej. Wystarczy popatrzeć na jego Amora, by zobaczyć, że to jest dzieło wzorowane na jednej ze statui Michała Anioła. Ale największy hołd, jaki Caravaggio złożył swojemu wielkiemu mentorowi, którego oczywiście nie mógł znać, bo urodził się już po jego śmierci, jest złożenie Chrystusa do grobu. Obraz namalowany niegdyś do kościoła Santa Maria in Vallicella, niegdyś pokazywany w Warszawie w czasów pontyfikatu Jana Pawła drugiego, Jest w jakimś sensie niesłychanym hołdem złożonym Piecie watykańskiej Michała Anioła, chociaż tamto dzieło Michała Anioła jest finezyjne, jest mało cielesne, to jest wczesna sztuka Michała Anioła, a tu widzimy, że ciało Chrystusa ma swój ciężar. Najważniejsze jest to, że Józef z Arymatei ma rysy samego Michała Anioła. Oto alter ego Caravaggia podtrzymuje martwe ciało Chrystusa na tej niezwykle pięknie ukazanej płycie grobowej, która jest zwrócona do nas tą właśnie kanciastością, tą właśnie kanciastością, która nas bez mała uderza w oczy. Wspaniały obraz pełen teatralnego napięcia, który zapowiada te właśnie największe jego arcydzieła. Wystarczy pójść do kościoła Santa Maria del Popolo, do kaplicy Cerazich. Cerasi to był ważny urzędnik na dworze papieskim, który wykonał niesłychany zabieg. Poprosił o dzieła sztuki dwóch artystów. Jeden to Annibale Carracci, twórca idealizowanych obrazów, pięknych, których madonny są piękne, apostołowie wspaniale ubrani, świat bogatych, wspaniałych ludzi, świat arystokracji. A obok obrazy, dwa obrazy Caravaggia. Oto widzimy w Niebowzięcie Najświętszej Marii Panny, piękne, kolorowe, właśnie dzieło Carracciego, a obok znowu walka światła i cienia. I znowu nawiązanie do Michała Anioła, bo widzimy scenę taką, ba jedną i drugą, które są w Cappella Paolina w Watykanie. Tam jest nawrócenie Szawła, Szaweł staje się Pawłem i jest ukrzyżowanie świętego Piotra. Popatrzmy na te dwa obrazy osobno. Przyjrzyjmy się temu właśnie niezwykłemu wydarzeniu, które po prostu powoduje, że światło boskie, które transfiguruje jestestwo Pawła, Szawła, który staje się Pawłem, jest po prostu czymś niesłychanym w dziejach świata. Dodajmy, że kiedy Caravaggio tworzył swoje obrazy do kościoła San Luigi dei Francesi, poprawiał je kilka razy. Powstawały trzy, nawet cztery wersje, właściwie większości z tych trzech dzieł. Tutaj prawdopodobnie już poszło inaczej. Świat przyzwyczaił się kilka lat później do jego sztuki surowej na pierwszy rzut oka, pełnej światła, ale i niesłychanego weryzmu. Oto niesłychanie gwałtownie rzucony z konia przyszły wielki apostoł narodów patrzy ku niebu, gdzie się pojawia Chrystus, który mu mówi: nie będziesz to już prześladował moich wyznawców. Człowiek, który prowadzi konia, sam koń, łaciaty, pięknie malowany. Właściwie widzimy przede wszystkim właściwie tylnią część tego konia. Powiedzielibyśmy koński zad. I oto właśnie ten w skrócie ujęty Paweł, podobnie jak w scenie ze świętym Piotrem mamy do czynienia z czymś niezwykłym. Porównać koniecznie trzeba zarówno ten obraz, to nawrócenie Szawła, jak i ukrzyżowanie świętego Piotra do właśnie tych dwóch ostatnich malowideł Michała Anioła z lat późnych czterdziestych szesnastego wieku. I tu i tam widzimy tą samą scenę z świętym Pawłem czy z Szawłem zrzuconym z konia i tak samo widzimy świętego Piotra ukrzyżowanego głową w dół, bo tak sobie zażyczył. A więc ci starcy, szczególnie święty Piotr, który w taki niesłychany sposób patrzy, jakby nie cierpiąc na przekute ręce i nogi, jest takim wyzwaniem, jakby namaszczeniem do kolejnego działania w dziejach świata, w którym chrześcijaństwo być może ma być także wprowadzone na ścieżkę męczeństwa. Gdy popatrzymy na pierwszy plan, na mężczyznę, który dźwiga krzyż, gdy popatrzymy na mężczyznę, który ciągnie linę, widzimy, że to jest świat tak werystyczny, świat, który nas tak głęboko porusza. I ten święty Piotr, oświetlony takim właściwie niesłychanym światem, jak święty Paweł w scenie już omówionej, wszystko razem jest rodzajem transfiguracji światłem i jednocześnie wchodzeniem w sferę całkowitej świętości. Ale obraz, który być może Caravaggia porusza najbardziej, jeśli chcemy mówić o modlitwie, o sile zwracania oczu ku niebu i proszenia o wsparcie Boga, jest Matka Boska Loretańska. Tak jak obrazy w San Luigi dei Francesi są w tym samym miejscu, dla którego powstały, i obrazy w kaplicy Cerasi są w tym samym kontekście i w tym samym miejscu, w którym zostały wykonane, ten obraz z końcowej fazy twórczości Caravaggia w Rzymie, bo potem będzie musiał za chwilę uciekać, ukazuje Matkę Boską Loretańską. Oto piękna kobieta, którą odgrywa rolę Matki Boskiej, idzie piękne dzieciątko, ustawieni po lewej stronie obrazu, jak jakaś smukła właściwie wizja świata artystycznego przelewa się w oblicze tej i tego, którzy zbawiają świat, którzy do tego zbawienia się przyczyniają. Piękna Matka Boska i ubodzy pielgrzymi. Nikt nigdy przed Caravaggiem nie namalował tak żarliwej modlitwy. Nikt nie ukazał bosych pielgrzymów, którzy w całej biedzie, z którą przyszli do Rzymu prosić o zdrowie, o wsparcie może dla własnych dzieci, a więc ta przyklęknięta starsza pani, jej mąż, który tak żarliwie się modli, jego bose, brudne stopy, to jest właśnie odpowiedź Caravaggia na pytanie, czym jest modlitwa i na pytanie, jak możemy sobie wyobrażać Matkę Boską. Świat w tym momencie, w którym Caravaggio Maluje takie obrazy, już przyjmuje jego sztukę. I oto zdarza się kolejny dramat. Caravaggio, który był już parę razy pociągany za odpowiedzialność za noszenie broni, bo był zakaz noszenia broni w mieście papieskim, w Rzymie, w stolicy państwa papieskiego, kilka razy już sądzony, teraz wdaje się w pojedynek i zabija człowieka. Nawet wtedy, nawet na początku siedemnastego wieku, nawet ktoś, kogo chronili tacy kardynałowie jak kardynał Del Monte i wielu innych mecenasów, jakby wspomniany Cerasi, nie są w stanie mu pomóc. Prawo jest prawem. Caravaggio w wielkim pośpiechu opuszcza miasto, no i zaczyna się pięć lat czy cztery i pół lat tułaczki. Tułaczki, która przynosi absolutne arcydzieło. Arcydzieła. Tych arcydzieł powstało wiele. Przywołajmy kilka z nich. Najpierw Caravaggio trafia do Neapolu. W Neapolu maluje szereg niezwykłych obrazów, w tym między innymi przedstawienie właśnie biczowania i cierniem koronowania, które zawsze przychodzą na myśl, gdy się myśli o Wielkim Piątku, gdy się myśli o Wielkim Tygodniu. Bo Caravaggio ukazał tutaj Chrystusa, który jest jakby światłością świata, który cierpi, ale który jest jak gdyby zapowiedzią zmartwychwstania. I oprawcy, którzy tak jak w sztuce średniowiecznej są brzydcy, okrutni, którzy po prostu mają rzeczywiście postacie, powiedzielibyśmy, łotrów czy zbirów, z którymi nieraz Caravaggio miał do czynienia, bo po prostu był awanturnikiem. I właściwie i w tej scenie Caravaggio opowiada nam o twarzach ludzi, z którymi toczył boje na szpady. Jednego z nich położył przecież trupem, ale i tu wchodzi w konflikt niebawem. Jest niespokojnym duchem, wymyślił sobie, że zostanie kawalerem maltańskim. No i przenosi się na Maltę. Rzeczywiście zostaje kawalerem maltańskim, ale będąc kawalerem maltańskim trzeba zachować ubóstwo, skromność, pokorę i przede wszystkim szanować tych, którzy go przyjęli. Pomimo że namalował wspaniałe obrazy, pomimo że stworzył jedno ze swoich największych arcydzieł, jakie kiedykolwiek powstały w dziejach świata, bo jego ścięcie świętego Jana, ten niesłychany, duży, ogromny obraz, największy obraz Caravaggia, malowany jako taki leżący prostokąt, to jest jakaś niesłychana opowieść o tajemnicy tego, który był tym, który zapowiadał Chrystusa. Oto powalony na ziemię przez muskularnego oprawcę z podciętą już szyją, przeciętymi żyłami, potężnie krwawi, a obok jedna z kobiet przerażona, inna trzyma po prostu tacę, na którą za chwilę będzie włożona głowa, całkowicie odcięta, a przez kraty więzienia patrzą na to wydarzenie dwaj więźniowie. Niesłychany obraz i nieprawdopodobny podpis. Podpis krwią. Ta krew, która wypływa z ran e, Jana Chrzciciela. Przyjrzyjmy się. To są słowa Michelangelo i początek nazwiska. A więc mamy do czynienia z czymś niesłychanym. Ten człowiek, który ucieka, który ma poczucie winy, jednocześnie maluje obrazy tak rozdzierające, jakby chciał powiedzieć: za te wspaniałe dzieła, które tworzę, za to wszystko, co wam ofiarowuję, żebyście przekonali się, jak wielka była męka Chrystusa, jak wielka była ofiarność Jego świętych i jak wielką ofiarę złożył Jan Chrzciciel. Ja płacę tym swoim zawadiackim życiem, bo znając zawadiackość, wkładam serce w malowanie, do którego napędza mnie właśnie świat agresji, w którym funkcjonuję. A potem obraża któregoś z ważnych kawalerów maltańskich. Tytuł kawalera zostaje mu zabrany, Caravaggio ucieka do Syrakuz, potem jest w Messynie, potem znowu wraca do Neapolu i potem płynie do miejsca, gdzie jego życie się zakończy. Popatrzmy na choćby zaparcie się świętego Piotra. Jakżeż niesłychany jest to obraz. Ten święty Piotr, którego widzimy po prawej stronie, z takim silnym stopem światła na obliczu, jest tym, który tak niesłychanie się po raz trzeci zapiera, zapiera się tego, tej swojej przynależności do grona osób Chrystusowych. I niewiasta, ta, która powiedziała, przecież ty byłeś jednym z nich. Popatrzmy na jej oblicze, na oblicze kogoś, kogo nie widzimy. Widzimy tylko hełm żołnierza, który po prostu też indaguje świętego Piotra. Oto przed nami absolutne późne arcydzieło. Jak popatrzymy na kolejne Salome, po raz kolejny wracamy do ściętej głowy na tacy świętego Jana Chrzciciela. Czy jak popatrzymy na kolejne i kolejne obrazy, po prostu widzimy, że ten późny, monochromatyczny okres twórczości, późny okres, kiedy Caravaggio jest uciekinierem, prześladowanym, poszukiwanym listami gończymi, jest właściwie takim niesłychanym wołaniem o wielką sztukę, a on, uciekinier, jakby coraz bardziej śpiesząc się, jakby przeczuwając nadchodzącą śmierć, maluje gwałtownie, szybko, z niewielką ilością tonów i barw, ale rzućmy okiem na wskrzeszenie Łazarza. To jakby wołanie o to, jeśli umrę przedwcześnie, może zostanę wskrzeszony po śmierci, tak jak został wskrzeszony Łazarz. I znowu Chrystus jest w tym samym uka- ukazaniu, jak właśnie z wyciągniętą prawicą, jak tą, którą widzieliśmy w kaplicy w San Luigi dei Francesi. Wyciągnięta piękna ręka, układ zupełnie jak ten w dziele, arcydziele Michała Anioła, w stworzeniu Adama. Piękny obraz, wyciągnięte ciało Łazarza i ten cytat z Michała Anioła. Wróćmy do obrazu, który ostatnio bywa datowany na wcześniejsze lata, nie na rok tysiąc sześćset dziewiąty czy dziesiąty.
Mówimy o Dawidzie z głową Goliata. Popatrzmy w oblicze genialnego malarza, bo to jego autoportret. Czy to jest przyznanie się do winy? Oto widzimy kamień tragicznie odciśnięty na głowie giganta. Jeśli porównamy ten obraz, wcześniejszą wersję tego samego tematu, jakżeż Caravaggio przeszedł wielką transformację, jak otwarte usta, sina twarz, głowa olbrzyma staje się takim rodzajem ekspiacji, wołaniem o przebaczenie. De facto to przebaczenie zostało mu udzielone, ale niestety dopadła go malaria, może inna choroba i niestety, płynąc do Rzymu, jakby przegapił ten moment, popłynął dalej do Porto Ercole. Piękne miejsce, wspaniałe miejsce, dziś jest tam tablica, tam znaleziono jego grób po czterystu latach. To w tym miejscu kończy życie człowiek, o którym Giovanni Baglione, jeden z malarzy z tamtego czasu i kronikarz tamtych czasów, tak napisał w swoim żywotach malarzy, rzeźbiarzy i architektów. Nie mogąc znaleźć swej feluki, zburzony i zrozpaczony, chodzi po rozżarzonej od słońca plaży, aż w końcu legł w łożu chory na złośliwą febrę i bez ludzkiej pomocy zmarł marnie, tak samo marnie jak żył. Zapłacił najwyższą cenę za swój artyzm. Sztuka nigdy już nie będzie taka sama. Nie byłoby Artemizji Gentileschi, nie byłoby takiego Rembrandta, jakiego znamy, gdyby nie Caravaggio. Gdy umierał tak tragicznie w tysiąc sześćset dziesiątym roku, nawet się świat jeszcze w pełni nie domyślał, że doszło do niezwykłej transformacji sztuki, że wprowadził do tej sztuki coś, co ujmuje wszystkich tych, którzy nie zawsze mają duże środki do życia. Niekiedy są skromnie ubrani, niekiedy cierpią niesprawiedliwość, niekiedy są torturowani. Caravaggio to wszystko w swoich obrazach opowiedział. Te późne, monochromatyczne dzieła są jak takim niesłychanym wołaniem o sprawiedliwość świata i może właśnie o wybaczenie. Wybaczenie temu wielkiemu artyście. Jego twórczość w pewnym sensie kończy epokę minioną. Późny manieryzm otwiera epokę baroku, który właśnie w tej walce światła i cienia zobaczy jakby swoje posłanie i bardzo wiele z obrazów, które powstaną już po śmierci Caravaggia, będą świeciły tym niesłychanym światłem wiary, który człowiek właściwie naznaczony cierpieniem, być może szalony, w tą sztukę wpisał, namalował swoim niezwykłym pędzlem, cierpiąc, uciekając i tworząc dla potomności.